Tylko kurde, nie wiem, o której pociąg będzie jechał. O, tam był słupek, ale bym się wdupcył. Takie życie na tej wsi. Kurde. Dzisiaj sam se jeżdżę tak na spokojnie. Maszynę zdążyłem już udupcyć. Jestem na moście, może tam pojedziemy, zobaczę. Nie planuję tam jechać, nie, ale zobaczę, czy będzie woda tam na dole, bo tam na dole jest woda, jak będzie po kolano, to później będzie problem wyjechać stamtąd. A tak na spokojnie dzisiaj przejazdem w niedzielę to można. Dla odstresowania. Tam jest fajny piasek, tam z tamtej strony też. Tylko tu ten wjazd najgorszy. Raz tam już jechałem, ale było jeszcze mniej tego piachu. A dzisiaj taka pogoda jest, powiem wam, niby jest 20, chyba 3 stopnie, ale nie ma tego słońca, to tak nie smaży, nie? Kiedyś to my zagotowali te nasze maszyny. Kurde, zarosło wszystko. Którędy my tam zjeżdżali? A tam chyba se przejeżdżam. Nie chcę tu, bo kurde jest stromo strasznie, a na dole jest to szkło. To przejdziemy tędy. Tylko kurde, nie wiem, o której pociąg będzie jechał. O kurde. Kurde, kurde, o tam był słupek, ale bym się wdupcył. Ja pierdzielę. Nie widziałem tego słupka. Patrzcie. Tu jest słupek. Tu żem nogą gdzieś zawalił. O, spodnie se rozdarłem nawet. Ja pierdolę.
Nie widziałem tego słupka. A tu jak jest? O, tu jest elegancko. Panie na biegu został, bo jak zlecimy, to będzie śmiesznie. <clears throat> No mówię, raz tu już byłem, ale kurde, wtedy nie było tej wody, nie? Tyle. Zjechać to nie jest problem. I tu wyjechać. No ale tu jest tej wody, kurde. No nie wiem. Z tyle? Troszkę dużo. Może być tak, że mi koło wpadnie, będzie tam dziura i fikołka zrobię i będzie tyle. Kurde. Może gdzieś tam dalej, kurde, ale nie ma tam drogi. <clears throat> A tam by se pojechał. Tam pod most. I tam bardziej po tym mokrym piachu, bo suchy to jest. Akurat wczoraj padało cały dzień, więc dzisiaj jest tak, wam powiem, spoko ten piach. Poszukamy innego wjazdu. Tu se idzie droga. O. Może coś tam akurat się znajdzie. Krzoki, kurde, zarosły na 2 metry. O, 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 o. O, ho, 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 ho. No, tu jeszcze nie byłem, więc zobaczymy, gdzie to doprowadzi w ogóle. No, w stronę Wisły. O, tu coś jest. Fajnie się zapowiada. Tu jakaś woda. Ale my, kurde, trafili, patrzcie. Ej, no bez żadnego pierdzielenia.
O, tu już grząsko. Ale rozrzutnik za mną, ja pierdzielę. Jedziemy na to mokre. Będzie się lepiej stało. Tu będzie git. Chwilę odpoczynku, żeby se kurde nie zagotować tej maszyny. No, foty porobione. Wyjeżdżamy stąd. Fajny taki kawałek placu się zrobiło. Luksus, jakby był podjazd na most, to by się wjeżdżało. Hehe. Dobra, jedziemy. Komu w drogę, temu Avimarin. Ktoś tutaj jeździ jakimś jeepem. Jedź pan za śladami. Czekajcie, bo się kamera pewnie udupcyła. No, fajnie.
Jadę na mokry, bo się lżej jeździ. <laughs> Szkoda maszyny katować. W piachu to jest przerąbane. Gdzie te ślady były? Tam były ślady. A ja kiedyś tam wjeżdżałem. Udupcony cały jestem i tak. Kurde, jakby takich ścieżek było więcej, to by było elegancko. Ło, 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 panie. Ło, ło, panie, stop. Coś mnie do oka wpadnęło. Gogle se ściągnąłem, bo Bo parowały troszeczkę. No i coś mnie wpadnęło do oka. Spróbujemy wlepę przykleić tam z tamtej strony. Bo to nie jest moja strona, tu nie bardzo. Fajnie było! Fajnie, mi też się podobało. Zobaczymy, czy widać ślady w ogóle z tego. A, coś tam widać, niedużo, ale tam dalej widać. Tam my byli, no i tutaj coś widać. Myślałem, że to będzie bardziej widoczne. O, tam jest luks. Fajnie, fajnie, było fajnie. Kurde, tu już blacha ten. O, kurde. Tu już nie można podjeżdżać. To tylko tam, gdzie tego kurde płaskowniczka nie ma, bo oponę można przedupczyć. Teraz będzie poradnik, jak kleić naklejki. Młody Bryg TV. Znajdujecie sobie miejsce takie, co se można przykleić. W moim przypadku będzie ten słupek, nie? Bo jest taki fajny. No i tu, bo na tym się nie będzie trzymać, na tamtym też, bo to stare, a słupek jeszcze taki w miarę jest, nie? I se go tak tu pstrykniemy. Tak może pod kątem nawet, albo prosto, nie? Se go trochę przetarłem ręką. Teraz, żeby lepiej się naklejka trzymała, to przykładamy do ciepłego wydechu. Wtedy się rozgrzewa klej. I się będzie dużo, dużo lepiej trzymać ta naklejka. Bo jak nakleicie w takiej temperaturze, no to będzie git. Ale jak podgrzejecie klej na czymś ciepłym, w moim przypadku jest to tłumiczek od Yamahy, bo kolanko będzie za gorące, nie? <laughs> No, tłumiczkiem sobie podgrzewacie klej, chwilę se trzymacie. Ciepły akurat, bo dopiero go zgasiłem. I akurat będzie się fajnie kleiło to wszystko. No. Myślę, że będzie. Myślę, że będzie.
Jedziemy z koksem, panie majster. Fajnie ona się miętka zrobiła. O, daj pan tak. Tu naklejka Młody Bryg musi być. O, proszę bardzo, jak ładnie się prezentuje. Mam jeszcze wlepy. Także tak sytuacja wygląda.
I'ma be a monster, I'ma kill him, this is mine, yeah, yeah.